Siema Świrusy, tutaj Orochi, ze mną jest Tupaja.
Dzień dobry.
Dzisiaj sobie pogram w The Binding of Isaac Repentance. Ja sobie wybieram zapis typowo pod nagrywki. Generalnie będziemy, mamy w planach odblokować sobie Forgottena. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Jaką postać wybiorę, to też jest jedna wielka niewiadoma. Więc yy, udaną próbę pokażę wam najwyżej w odcinku, no i tyle. Także co, za chwilę się słyszymy. Akurat na mnie, jak zwykle.
Masz tam połóweczkę serducha serc.
Idę.
No, spokojnie tam. <clears throat> Dobra, co tu mamy? A, zroluj. O, nice. O. Bardzo chętnie.
Mhm.
O, fajnie. Fajnie było. A, dobra, łopatka.
Mhm. No.
Kurde, nie było do kupienia. Nie. Bateryjki nie ma. Myślałem może, że zrolujesz wtedy tego itemka.
Mm.
Tabletu ukradłeś, możesz użyć. Czy ja ukradłem? Nie, to chyba ty wziąłeś.
Ja.
Okej. Zielony lancer.
Mhm. Fajniejszy byłby iPekak. Tylko byś musiał mieć odporność na wybuchy.
To był?
No, to co kurde, jak laserkiem napieprzasz, to wybucha.
A. No tak, tak. To zroluj.
Mhm.
Okej, może być. Masz serducho jeszcze.
Idę.
Dobra, ciśniemy.
Tak jest. Oj, oj.
A, masz, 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 bierz.
Mhm. Chętnie. Ten wybucha chyba. Tak.
Tak. <clears throat>
Dwóch. Dobra, już nie.
Dobra, nie jest źle.
Mhm. No, tragedii nie ma.
Roluj.
Ile kluczy? Ja jebie.
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mhm.
Ups.
Ajajaj. Ale teraz dłużej wytrzymałem niż ostatnio.
No serio. Kuźwa. Lubię mi się zrespił. O, muszka może być.
Mhm.
Takiego.
Lewo.
Zroluj.
Już.
A, miał.
O, serduszko.
Wybieraj sobie serducho.
Tak.
Lecimy.
Mm. Oj, oj, dużo ich.
Temperance.
A, tu jeszcze był. Dziad jeden.
Eee, przeroluj. A nie masz, kurde.
Nie mam jak, nie mam jak.
Dobra, dobra, dobra.
Aha.
A my akurat miałeś na rolkę.
No nie wierzę.
Chodź. Chodź.
Jak pech to pech. Zniżka zawsze się przyda.
A, dobra. A, czekaj, bo ja sobie mogę.
No możesz zmienić, tak.
No nie. A, muszka jest git.
Fioletowa lepsza chyba.
No dobra, nie będę wybrzydzał.
Chyba masz dwa muszkowe przedmioty już.
Tak. Akurat na Azazela mi one za dużo nie zmieniają, ale...
No raczej nie.
Aczkolwiek chyba jak się ma transformację w Belzebuba, to cię muszki kochają też, więc...
Ano.
Nie byłoby to takie złe.
Mm.
Wale jeszcze.
To, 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 dobra. Jest tylko. Zroluj. No, odbieraj sobie serducha i lecimy.
Mhm. Już.
Dobra, ile mamy? dziewięć minut. A, to powinniśmy zdążyć. O, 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 o. Tak.
The world.
A, dobra. To pięści.
Full health.
Oj, oj, oj. A, w krew wlazłem, ja jebie.
E, e.
<laughs> O, to fajne.
O, może być.
To fajne całkiem.
O, od razu cztery. cztery dodało.
Mm. No.
Serio?
Chamstwo. Ale przynajmniej są monetki. Dobre i to.
A, dlatego wcale nie narzekam jakoś bardzo.
Mm.
I wiadomo, że w sklepie już nie będzie na pewno tego. Więc w sklepie będzie można się coś obkupić.
Mhm.
Uch. Poblokowało.
Aha, okej.
O, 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 homing shotsy. No to pozdro.
Mm. Jakiś świętobliwy laserek dostałeś.
A coś?
<laughs> Mm.
Ta. Range tylko by się przydał większy troszkę. I by było świetnie. E. Nie ma nawet czego kupować.
No nie ma.
Dobry. Roluj.
Bry, bra, bru. Proszę.
Okej. To jest git. Dobra. No i ciśniemy tutaj.
Mm. Oj, oj.
Fuck.
A wziąłeś chociaż to, co chciałeś, czy nie?
Zapomniałem, że to już... Tak, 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 tak.
Dobra.
A to będzie szybko szło.
Mm. Tylko ja mogę zdechnąć, wiesz o tym.
No to pewnie tak będzie.
No niestety. Jak przeżyję, to się zdziwię. Chyba że będę się blisko ciebie trzymać, ale to też ryzykowne. No właśnie.
Patrz jak to na dupce.
Mm.
Tak, przegapiłem się.
Najgorsze jest to, że nie wiadomo, ile masz życia.
Tak, zgadzam się.
Mm.
To jest dosyć mocno niesprzyjające.
Mm.
O, dobra, czerwone serducho wciągnąłem, więc nie jest jakoś super dobrze.
Mm.
Włączamy. Fuck.
A, dobra, porobione.
Mm. Serduszko masz. W nagrodę sobie weź.
Dobra. Stópka już nie powinna atakować.
Mm.
Tak, dobra. Dobra. No i teraz musimy pójść do mm, tego. Na piekiełko, nie?
Mm. E, nie jest tak źle z tymi sercami. Ja myślałem, że gorzej.
No źle nie jest. A, to on na ciebie, wejdź w kolce, w kolce wejdź.
Czekaj, to ja się ruszam. Tak, tak, tak.
O.
Już.
W sumie to tak. Ten poziom to ja bym sobie przeszedł. A możemy skipnąć następny. Bo tu jeszcze itemek będzie. O dobra. A ja mam trzydzieści dwa damage'u, aha. No dobrze, dobrze.
Okej.
<laughs> Nie, że mi to jakoś przeszkadzało bardzo.
Mm.
O, jeszcze monetki, dawać monetki. O, jeszcze więcej damage'u.
Tak jest.
trzydzieści cztery. Jeszcze więcej damage'u. trzydzieści siedem, dobra, spadamy.
Mhm.
Mm, dobra. True.
Oj.
O.
Shot speed down.
Plasterki będą?
Mm. Ominąłem jakoś.
Nie, w sumie nie. W sumie trzeba go wysadzić. Niech daje hajsy.
Mhm. Oj, to na ukos i tak, ojej, jak to strzela.
Czekaj, czy ja to mogę wykopać? Nie, nie mogę. Czy to, to trzeba przejść? Co tu mamy? O.
Aha. No cóż.
No niestety.
Bywa. Ale parę pokoi przetrwałem, więc nie było źle, z połową serduszka.
Tak. Jest bosik.
Hmm.
Dobry. Masz serducho.
Bry bra bro. Idę, pędzę.
Tu masz jeszcze serducho.
Bierę.
I tu.
Oj, tylko to laserki.
Dobrze, dobrze, dobrze. Opanowana sytuacja. <laughs>
Tak jest.
Dobra, i teraz szukamy, wiesz jakiego pokoiku szukamy?
Takiego specjalnego.
Tak. Dobra. Tu jeszcze można zobaczyć.
Damage na pewno masz. Latanie, ale latanie ci się i tak chyba nie przyda. Chociaż nie wiem, czy czegoś jeszcze nie daje.
Nie. Ale wezmę sobie damage po prostu.
Mm.
Będę jeszcze szybciej czyścił.
No. Czemu nie?
O.
Ojej. Oj, jak się rzucił jebany.
No nie, ten pokój. Dobra, nie masz jak zrolować, więc zabieram.
No niestety. Niestety nie mam jak.
E, nie, nie mogę.
Poza tym to pod y, spację jest, nie?
Tak, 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 no dlatego nie mogę.
Mm.
Bo jak e, wezmę, to przepadnie nam łopatka.
Mhm. A, okej.
Łe.
O, serduszko jak miło.
O, no i więcej już nie wyciągnę.
Mm.
Damage'u.
A.
O nie.
Ale spokojnie, to spokoju trzeba wyjść.
A, okej.
Dziadek. To jeszcze monetkę mogę zabrać. Dobra. Kuźwa, no będzie gdzieś ten pokój, czy nie?
A ten pokój może się nie zrespić jakby?
Nie, nie, zawsze się respi.
A, dobra, okej.
To akurat spokojnie. Pytanie, czy ja dożyję?
Ano.
<laughs> Na razie to wychodzi, że to gdzieś strasznie daleko ten pokój jest.
Mm. Będzie na samym końcu, kurwa. <laughs>
Nie zdziwiłbym się.
Mm.
Nie, bo na razie tak. Tak wszystko na to wskazuje.
Mm.
Dawaj. Dobra, może do góry. O, to serduszko jest.
Serduszko, serduszko, no.
Tak, tak, ok. O, jest, znalezione.
No jest, jest. Na środku widzę.
O, tak, tak. Tada!
No i Forgotten odblokowany. Elegancko. Mamy to! Woo!
Dobra, to już dogramy, nie?
No jak? Jak się zginie, to się zginie, no ale kurde, przynajmniej postać odblokowana, więc elegancko.
Jakie zginie. Tutaj lamp schodzi po prostu w trzy sekundy. O. Victory Lap? Nope.
Aha, fajnie się ukryło.
Na mega szatana. Na mega szatana już nie wejdziemy.
Mm.
Sprawdź jeszcze, czy Forgottena na pewno masz.
Dobrze. Się upewnię. Jest.
No jest.
Odblokowany. Elegancko.
No i miodziu.
No. To co, tutaj ogólnie kończymy odcinek. Forgotten odblokowany. Także dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia przy kolejnych streamach, przy kolejnych odcinkach. Ja się z wami żegnam. Na razie. Hej.